Hejka, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj nagrywam dla was moją wieczorną rutynę. Ale nie taką zwykłą, bo to będzie wieczorna rutyna z moją młodszą siostrą. No pewnie sobie myślicie, że
Pewnie to samo, no wszystko podobnie, ale...
jednak jest o wiele więcej obowiązków teraz. Muszę pomagać mamie i w ogóle, no właśnie, sama wszystkiego nie będę robiła. Troszeczkę mi mama <clears throat> pomoże z Nelą.
Fajne masz klapki.
Przed chwilą dostałam od babci. Dziękuję babcia, pozdrawiam cię. <laughs> Pozdrawiam obydwie babcie. Dobra, ale przejdźmy do odcinka. Nela przed chwilą wstała. O, płacze, teraz płakała.
Będziesz normalnie pampersa przebierała?
No nie wiem, mam nadzieję, że nie. Mama mi pomoże. <laughs> Ale dobra, Nela za chwilę do nas przyjdzie i zaczniemy nasz odcineczek. No ale słuchajcie kochani, przed tym odcineczkiem standardowo możecie zostawić łapeczki w górę, możecie też zasubskrybować mój kanał, a i piszcie, czy chcecie na przykład poranną rutynę właśnie też z moją młodszą siostrą. Piszcie, możecie zostawić ile łapeczek w górę, kamerzysta?
Ile łapeczek w górę? No, nie wiem. Nie wiem. Ile ma Nela tygodni?
Ile
3.
3 to jest 0.
We wtorek, słuchajcie, we wtorek będzie miała 4 tygodnie, czyli 4000.
Ojeju, nie, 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 nie. Nie wiem, czy dobiją. No dobra. Nie wiem, to jest bardzo duże wyzwanie.
Nie wierzysz? Nie wierzysz w swoich widzów?
No ale myślę, że dobijecie. Dobra, skończyłam na tym, że możecie oczywiście też kliknąć dzwoneczek.
Oj.
O.
Zaczynamy rutynę.
Tak, zaczynamy, nie przedłużam. Chodź na TikToka i na Instagrama. Nazwy się pojawią gdzieś tu. O, idzie Nela. Pokaż się tutaj.
Idzie Nela, o, światełko się.
Chodź przodem.
Denerwuje się. Nikola, Nela już się obudziła, troszeczkę jest nakarmiona. Odbiło jej się tak samo. Teraz trzeba sprawdzić, co ma w pampersiku. Więc sprawdzamy.
You take coffee with your cream. You squee like a teen. And the Hugh Grant stuff, you've watched enough. You mumble it in your dreams.
I tak o.
Tak.
Kleiłam.
Dobrze. I na trójeczkę czytam.
On weekends you dance in jammy pants until the afternoon.
Słuchajcie, Nela właśnie już się przebrała. Troszeczkę marudzi, ale no, trochę się już uspokoiła, ale teraz czas na kąpanie.
No sama nie przebrała. Pomogliśmy jej.
Idziemy. Słuchajcie, teraz wlewamy wodę. Leci w miarę taka ciepła. Okej, ale i tak sobie tutaj zobaczymy. O, widzicie, tam troszeczkę zasłania to, ale widać, jaka jest temperaturka. Jak będzie tutaj równiutka tym zielonym, no to będzie się świeciła taka uśmiechnięta buźka, że jest idealna. Słuchajcie, teraz się, z tego co widzę, się świeci ten czerwony taki płomień, więc musimy dolać trochę zimniejszej wody.
O, już powoli zimno zaczyna się lać. I jak? Zmieniło się? O, trochę leci bardzo zimna. Okej, mama teraz wyciągnę Nelę z łóżeczka. Wyciągnie, no bo ja ich nie uniosę i się boję, że ją opuszczę. <laughs> Dlatego mama to zrobi bezpiecznie. A ja będę pomagała myć. Ale musimy rozebrać. Słuchajcie, mama teraz rozbiera Nelę, a ja w międzyczasie, że tu nic nie robię, to wlejemy taki płyn. To jest taki specjalny dla właśnie niemowląt, żeby się pieniło coś tam. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, odłożymy. Musimy to trochę tak zrobić. Dobra, jest dobrze.
No i jestem.
To jest dobrze.
And you take me as I am. You take me as I am. You don't attempt to change me or rearrange my flaws. And you dare to understand, and still you
Teraz weźmiemy ręczniczek, jest na kaloryferze i położymy szybciutko na łóżeczko. I położymy Nelę malutko. Szybciutko, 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 szybciutko. Szybciutko owijamy.
Teraz ją wycieramy.
Owijamy, owijamy i już jest ciepło. O.
Słuchajcie, Nela już wykąpana, teraz znów ją ubieramy, ale przed tym mama musi wysmarować ją takim kremikiem.
Smarujemy kremikiem. Tutaj mamy kremik, możesz pokazać kremik takim ochronnym. Do pupci. Jest kremik. Już, nie?
Tak, i ją ubieramy i idzie spanko chyba, tak?
Teraz zadowolona. No, jeszcze trochę, jeszcze musi jeść dostać.
To jest bardziej taka poranna, wieczorna rutyna Neli.
No chyba tak. Dzisiaj taka wieczorna rutyna Neli.
Ej, no właśnie.
No i już ubrana jestem. A tutaj mamy 23 stopnie, czyli jest tak akurat.
O, tak, tak.
No.
Która jest godzinka?
Ani nie za ciepło, ani nie za zimno. Teraz Nikola mi weźmie ten ręczniczek, a ja zostawiłam sobie kocyk, żeby miała tutaj, o, fajnie mięciutko.
Tak, tak.
I tu gdzieś miałam ubranko. Jest na kaloryferze.
O, ja już biorę ubranko.
Nie, to nie to.
<laughs> Zobaczcie, takie ubranko zakładamy Nelci.
My.
I mama, proszę.
Dziękuję. Okej, tą stronę, dobrze. Okej, tutaj mama się pokusiła. Oczywiście mama się... O. I już ubieramy. Dobra, Nikola mi teraz podrzuci to ubranko pod spód. O.
Gdzieś ręka.
Tak, i jest rękawik, jest.
When you walk, I stumble. When you talk, I mumble.
Słuchajcie, mama teraz idzie przygotować mleko, a ja zostaję teraz z Nelcią i nie wiem, próbuję ją jakoś zabawić, żeby właśnie nie płakała.
And when you smile, I have to turn away.
Słuchajcie, Nelcia dzisiaj wyjątkowo grzeczna jest, nie płacze.
I'm cloudy. When you climb, I'm dowdy.
Sobie grzecznie leży i właśnie
Patrzy się na światełko.
That I won't fall for
jak spłacze czy marudzi, no to czasami jej śpiewam, no to wydaje mi się, że trochę ją to uspokaja, no i lubi czasami słuchać, no.
But you don't care.
Nie wiem, dzisiaj może też jej coś pośpiewam.
Always there.
Coś takiego na dobranoc, może wolniejszego. O dobra, mam. Tell us all this time, true it can be. Bury even friends, then somebody bends unexpectedly. Just a little change, small to say the least, but a little scared, neither one prepared, me and me. Słuchajcie, Nela nie płakała, udało nam się jakoś uspokoić, rozbawić i właśnie mama przyszła.
Udało się. Mamy mleczko. No to ja dzisiaj, tak, dzisiaj Nikoli jest kolej.
Bo będzie jedzonko i kolacja.
Proszę. O, położę sobie mało. Ale fajnie.
Okej, dajcie mi to talerzyk.
I?
Ale ona długa jest.
No jest duża, bo urosła bardzo.
Weź mogę.
Już weźmiemy smoczka delikatnie. Trzeba podważyć, o, żeby... O, właśnie, już.
Jakie mamy sobie?
No, tak delikatnie. Mhm.
Jest?
No. No.
Pije?
Pije.
Ona się tym naje?
No, jeszcze zostanie. No. Ale Nikoli, to widzisz, jaką masz siostrę fajną?
Jest takie miejsce, gdzie jestem wolna, gdzie mogę wreszcie sobą być. Tam się nie boję, jestem spokojna, bo już nie muszę swych uczuć kryć.
Ja dzisiaj mogę odpoczywać, to ja się kładę i będę leżała dzisiaj.
Na wielkiej scenie wśród blasku świateł jest
O.
Ręka mnie boli.
inny, pełen tajemnic świat.
No. <laughs> Widzisz, jak to jest fajnie.
Tam moje serce znalazło swe miejsce, mogę
No. Teraz ja sobie odpocznę.
Słuchajcie, powolutku chyba Nela zasypia.
śpiewać, co w duszy gra.
Raz pije, raz się patrzy na mnie. Raz zamyka oczy.
A jeszcze zapomnieliśmy ją uczesać tutaj.
Szczotką. Gigant. To chyba powolutku się żegnamy.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Klikajcie dzwoneczek. I piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Nelą, a ja się z wami żegnam. Papatki.